Siema, jak pewnie zauważyłeś, w ostatnim czasie Valve nie szczędzi, jak chodzi o nowe update'y. Możemy zobaczyć, że pojawiają się one stosunkowo często, a na pewno bardzo często w stosunku tego, co otrzymywaliśmy na łamach chociażby grudnia czy też stycznia. I możemy zastanawiać, o co chodzi. Po pierwsze, wykluczyłbym zbliżającą się jakąś dużą aktualizację, gdyż takową otrzymaliśmy i to wcale nie jakoś tak turbo niesamowicie dawno. Otóż, jak możemy zobaczyć, ósmego lutego, wiecie, to ten Call to Arms update. W związku z czym na chwilę obecną nie spodziewałbym się niczego turbo, turbo dużego. Warto również zwrócić uwagę na to, że zbliża się wielkimi krokami Major, który, jak możemy zobaczyć, będzie miał miejsce yy, od siedemnastego marca. No nie widzicie, ale już widzicie, od siedemnastego marca do trzydziestego pierwszego marca. W związku z czym zostało już trochę niewiele czasu, już tak jakby na to nie patrzeć, trochę niewiele, to są trzy tygodnie, to są cztery tygodnie, więc faktycznie tego czasu jest coraz mniej. Więc jeżeli Valve wprowadza zmiany pokroju, coś się zmienia w nade'ach, zmienia się w jakiś sposób cała rozgrywka, coś co wpływa na grywalność tej rozgrywki, no to faktycznie wypadałoby, żeby te update pojawiały się stosunkowo wcześnie. Dlaczego? Bo drużyny muszą się przygotować. Valve też zależy na tym, by owy Major w Kopenhadze stanowił jak najlepsze doświadczenia. Valve zależy na tym, żeby ten C S dwa wyszedł naprawdę, naprawdę mocno na pierwszym tego rodzaju Majorze w tej to właśnie grze. W związku z czym zależy im też na to, żeby gracze mieli odpowiedni czas na przygotowanie się do tego, na wynalezienie jakichś to ciekawych rozwiązań, ciekawych taktyk i tak dalej. Więc spodziewałbym się jeszcze kilku takowych to właśnie update'ów, które być może w mniejszym czy też większym stopniu będą wpływały jakoś na rozgrywkę. Czy jakieś nerfy, czy też buffy mogą mieć miejsce? Oczywiście, że mają, lecz na chwilę obecną bym się tego też nie spodziewał. Jeżeli chodzi o nową skrzynkę, również bym to odpuścił, bo ostatnia pojawiła się, jak to możemy zobaczyć, dziesięć dni temu, w związku z czym na chwilę obecną jakoś nie liczyłbym po prostu na coś takiego. Na operację, tak jak to już mówiłem w kilku moich ostatnich filmach, również na chwilę obecną nie liczę. Mam wrażenie, że mogą się pojawić również jakieś takie mniejsze zmiany na mapach, nie jakieś duże. Być może tak na dobrą sprawę otrzymam jakąś mapę, tylko jestem wręcz przekonany, że to nie będzie mapa, która będzie rozgrywana na Majorze. To znaczy nie dostaniemy na przykład cache'a, czy jakiejś takiej nowej turbo odsłony, zważywszy na to, że po prostu już jest troszeczkę niewiele tego czasu przed właśnie tym, jak te e, Major będzie rozgrywany. Obecnie trwają kwalifikacje, więc warto sobie też o tym powiedzieć, że fajnie, żeby to w jakiś sposób było ze sobą spójne. Patrząc na historię, patrząc na to, co się działo przed wcześniejszymi majorami, tam Valve nie wprowadzało aż tak jakby wcześniej jakichś tam dużych zmian, warto sobie o tym wiedzieć. Tako, takie coś ma miejsce często na jakichś mniejszych turniejach, typu chociażby Katowice, tak jak to mieliśmy w tym roku, kiedy to również tam się y, zbierali właśnie gracze, by zadecydować, na której to właśnie jakby odsłonie będą grali, zadecydowali, że grają na tej nowszej. W związku z czym na chwilę obecną spodziewałbym się jeszcze nawet, może i nawet dość dużej ilości aktualizacji, ale nie jakichś to wielkich, nie jakichś piorunujących i tak dalej, i tak dalej. Raczej na jakieś nowości względem tego, że dostaniemy jakieś nowe skrzynki i tak dalej, też bym odpuścił. Mam wrażenie, że update wnoszący nowe to kapsułki do właśnie Kopenhagi to będzie coś, co po prostu utrzymamy te nowe przedmioty, więc Valve już teraz też średnio ma jakąś taką powierzchnię, średnio ma miejsce, by wprowadzać cokolwiek, cokolwiek nowego. Tak jest przynajmniej moje zdanie na podstawie tego, co widzę, jak obserwuję te community już od kilku lat i mam wrażenie, że coś takiego jest jak najbardziej możliwe. Jestem bardzo ciekawy, czy Valve tutaj jeszcze planuje zrzucić jakiegoś nuka, to znaczy może nie, że akurat zaktualizuje nuka, ale tak czy siak, czy Valve planuje jeszcze coś takiego dodać przed Majorem, co faktycznie wpłynie na to, jak, te, jak ta rozgrywka będzie wyglądała. Jest to dla mnie bardzo ciekawe i szczerze z wypiekami na twarzy śledzę właśnie tego bloga C S dwa, w którym to właśnie otrzymujemy takie update'y, w sensie newsy o update'ach, więc jestem ciekawy, co jeszcze przed nami.